Cześć, witam Was bardzo serdecznie. W tym odcinku pokażę Wam, jak zmienić sterowanie w Brawl Stars. Klikacie sobie w dowolną postać i klikacie wypróbuj. Wtedy przenosicie się do jaskini treningowej i tu na dole macie przycisk edytuj kontrolki. I możecie sobie przenosić zarówno chodzenie, tak dla przykładu dam w głupie miejsca, nie? Na przykład tu na środku. Do ataku też można. Supermoc, gadżet, wszystko można przenosić. Jak na przykład tu sobie ruszę gadżetem, możecie zmienić rozmiar, może być malutki, może być duży. I klikacie zapisz. No i jak widzicie, <laughs> no trochę śmiesznie to wygląda. No ale jakoś to tam, tak to właśnie działa. I jeśli chcecie wrócić do ustawień fabrycznych, albo jeszcze raz zmienić, klikacie edytuj kontrolki, resetuj i macie tak jak na początku. I rozmiar, i wszystko inne, więc zapisujecie i wszystko jest po staremu. Nie mam tu akurat gadżetu, ale to nic. Więc tak to działa. No. To by było na tyle chyba. Tak się zmienia właśnie te mm, kontrolki. Pamiętajcie, że jeśli nie macie tutaj tego przycisku edytuj kontrolki, a macie samo wyjście, to znaczy, że musicie pobrać aktualizację. Po prostu wchodzicie do sklepu Play i klikacie aktualizuj, bo to nie jest tak jakby automatyczna aktualizacja, trzeba to ręcznie zaktualizować i wtedy będzie wszystko grać. Myślę, że wszystko jest jasne. W razie czego zadawajcie pytania w komentarzach. Na razie dzięki, trzymajcie się. Może... Nie, stronami nie można zamieniać, myślałem. Szkoda. O, gadżet, mo gadżet można? Nie, nie można gadżetu. Dobra, czyli lewa strona po lewej, prawa po prawej, tylko inne miejsca. Ok. Dobra. Trzymajcie się ciepło, jakby co, zadawajcie pytania w komentarzach. Cześć!